Hejka, z tej strony Jessa, witam Was w nowym daily vlogu. Tak jak możecie zobaczyć, w końcu odważyłam się na ten krok i ścięłam grzywkę. Zrobiłam to jakieś 2 tygodnie temu, jak byłam u moich rodziców we Frankfurcie i w dalszym ciągu nie mogę się przyzwyczaić. Coś mi tutaj nie pasuje. Dzisiaj to już ona jest w ogóle taka niesforna. Nie wiem nawet, czy chcę ją właśnie nosić tak bardziej do środka, czy jednak na bok. Nie nauczyłam się jej jeszcze do końca też stylizować, więc może jak się nauczę, to wtedy bardziej przypadnie mi do gustu, bo teraz wolę jednak siebie samą bez grzywki, ale możecie mi dać znać, jak Wam się podoba, co myślicie teraz już o prawdziwej <laughs> grzywce. Ja chciałabym ją stylizować tak na curtain bangs, ale ona na to teraz jeszcze jest troszeczkę za krótka, coś mi tutaj odstaje, coś nie pasuje, nie wiem, nie jestem przekonana, więc raczej chyba będę ją zapuszczała niż podcinała, bo chyba lepiej czuję się bez grzywki. Ale trudno, spróbowałam, włosy szybko rosną, więc jest okej, nie narzekam. Dzisiaj jest dla mnie taka typowa sobota, pranie, sprzątanie, zabieram się za <laughs> domowe obowiązki, ale stwierdziłam, że też jest pora na to, aby nagrać jakiegoś nowego daily vloga. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. U moich rodziców czekała też na mnie nowa paczka z SHEIN, więc zanim wszystko poukładam do szafy, to pokażę Wam jeszcze, co tym razem sobie wybrałam. I zacznijmy od tej rzeczy. To jest kombinezon, który wygląda jak marynarka. Mam coś podobnego z SHEIN w kolorze szarym i zawsze każdy się mnie pyta, skąd mam taką marynarkę. A to jest tak naprawdę kombinezon z krótkimi spodenkami i bardzo fajnie i efektownie wygląda teraz na przykład do takich beżowych kozaków over knee na jesień. Będzie wyglądało super. Tutaj mam sukienkę, którą miałam na otwarciu restauracji Benka, bo jest taka biało-niebieska, więc idealnie się wpasowała. Możecie ją znać, bo bardzo podobna sukienka była w Zarze. I ostatnia rzecz to jeansowa sukienka i co do tej sukienki nie jestem aż tak do końca przekonana, bo bardzo <laughs> dużo się dzieje. Jest też króciutka, ale miałam ją na sobie do trampek i wyglądała nawet spoko. Ja bardzo lubię jeansowe sukienki, więc to już jest kolejna w mojej kolekcji. Teraz możecie zobaczyć, jaki trend aktualnie podoba mi się najbardziej i jest to tweed. Tutaj mam kamizelko sukienkę, dlatego że na stronie jest to oznaczone jako sukienka, ale można to też fajnie kombinować ze spodniami i nosić po prostu jako taką dłuższą kamizelkę. Bardzo, bardzo mi się podoba, podobają mi się te guziki, podoba mi się ta krateczka, wygląda super. Następnie sukienka na ramiączkach, można pod to założyć koszulę albo nawet jakiś fajny szary, czarny golf. Do niej dołączony jest pasek i na dole ma takie frędzelki i rozporek i wygląda naprawdę super, przypomina mi film Clueless. I ostatnia rzecz, bardzo podobna do tej pierwszej, czyli znowu kamizelka, tylko w takim już jasnym odcieniu Biało-beżowym, do niej też dołączony jest pasek i właśnie tak związana w talii wygląda super jako sukienka. Następna, ale już ostatnia rzecz, jeśli chodzi o ten trend, to marynarka biało-czarna z takimi guziczkami, złotymi perełkami, do niej też dołączony jest pasek. Ja ją miałam ostatnio ubraną do czarnych spodni i do białego golfu na komunie i wygląda naprawdę elegancko i powiem Wam, że jak na SHEIN jest bardzo porządnie wykonana, w sumie to ta marynarka nie różni się bardzo jakością od marynarek, które możecie znaleźć w Zarze. Tutaj mam też taką niby marynarkę, koszulę, narzutkę, kurtkę. <laughs> Możecie to nosić na wiele, wiele różnych sposobów. Zainteresował mnie właśnie teraz ten kolor na jesień. Fajne rękawy, też ma pasek, aby przewiązać w talii duże guziki i wygląda super. Przedostatnia rzecz to bluzka w bardzo ciekawym dla mnie kolorze, takim musztardowym. Ona jest krótka, więc może na teraz tylko do jakiejś wysokiej spódnicy, wysokich spodenek. Ma bardzo, bardzo fajne rękawy, które dają super efekt i bardzo mi się podoba. I ostatnia rzecz z całego zamówienia to jeszcze jedna marynarka. Ta już jest taka cieniutka i jakościowo gorsza niż ta poprzednia, ale też jest fajna, taka błękitna z paseczkiem. I tutaj to mi się spodobało, że na rękawach też możemy sobie to jeszcze zawiązać i wygląda to super. To by było na tyle. Jutro do Warszawy przylatuje do mnie moja przyjaciółka z Niemiec, Nina, dlatego już sobie teraz wszystko sprzątam, bo moja mama i moja babcia zawsze powtarzały, że w niedzielę się nie sprząta. Dlatego robię pranie, wszystko musi być czyściutkie i pachnące, pościel, ręczniki i tak dalej. Na jej przyjazd będzie u mnie do czwartku i tak właśnie się zastanawiałam, czy będę nagrywała vloga, bo to nie jest osoba, która się pokaże przed kamerą, co dla mnie jest ok, ale może tak z drugiej strony coś powie, jak jej się podoba, więc dajcie znać, czy mam nagrywać vloga, jak razem sobie chodzimy, zwiedzamy Warszawę, jak pokazuję jej Polskę, czy mamy na przykład nagrać jakiś inny film i myślałam nad tym, aby nagrać kolejną część faktów o mnie. Nagrałam już film Mój chłopak wyjawia fakty o mnie, moja siostra wyjawia fakty o mnie, więc teraz może przyszła część na moja przyjaciółka wyjawia fakty o mnie. Także dajcie mi znać, co wolicie, czy taki film, fakty o mnie, czy vloga z Warszawy, jak ją tutaj oprowadzam. Jak byłam u rodziców, to kupiłam sobie jeszcze w sklepie Family takie lampki nocne i to nie są prawdziwe lampki, dlatego że one tutaj w środku w żarówce mają po prostu takie małe ledy i dopiero teraz zobaczyłam, że potrzebuję śrubokręt, aby to rozkręcić i włożyć baterię, a już chciałam sobie dzisiaj postawić, żeby był efekt i wydaje mi się, że będzie to fajnie wyglądało. Postawię je tutaj, znaczy jedną z tej strony. Tak o, myślę, że pasuje. Tutaj mam mój kalendarz, obraz i tak dalej. I drugą z drugiej strony tutaj mam szkatułki, świeczkę I co najważniejsze, zawsze woda. Ale chyba te szkatułki postawię gdzieś indziej i zostanie sama świeczka i lampka. Jak już się dzisiaj zabrałam za porządki, to stwierdziłam, że wyczyszczę też wszystkie moje białe buty, bo niestety pogoda jest coraz gorsza. Teraz mamy chyba godzinę 17, coś takiego, a na dworze jest już tak ciemno, że musiałam włączyć światło, więc raczej moje wszystkie białe trampki przez kolejne kilka miesięcy będą leżały w szafie, także postanowiłam, że je sobie wyczyszczę i ostatnio robiłam to proszkiem do pieczenia i tak średnio wyszło, więc teraz zrobię to najpierw płynem do naczyń, a później białą pastą do zębów. Tak gdzieś wyczytałam, więc zobaczymy, czy to naprawdę funkcjonuje. Powiem Wam, że jestem nawet zadowolona. Na pewno lepiej mi to wyszło niż z proszkiem do pieczenia, ale i tak tutaj na tych gumach są jeszcze ślady. Tak to sam but pięknie się domył, więc jeśli Wy macie jeszcze jakieś sposoby, to dajcie mi znać. Ja miałam taką miękką szczoteczkę do zębów, płyn do naczyń, białą pastę i później jeszcze wzięłam wybielacz do prania, ale i tak zostały jeszcze gdzieniegdzie ślady, ale na pewno wygląda to dużo, dużo lepiej niż wyglądało, więc teraz sobie te wszystkie buty wypcham od środka papierem. Zawsze tak robię, wszystkie torebki, wszystkie buty mam wypchane, bo nie lubię, gdy mi się <laughs> coś gniecie, zawsze o wszystko dbam. Poukładam do szafy i będą gotowe. Może na wiosnę oddam je po prostu jeszcze do takiego profesjonalnego czyszczenia, żeby naprawdę wyglądały jak nowiutkie. Chciałabym zakończyć dzisiejszego bardzo domowego, sobotniego vloga. Ja właśnie się przebrałam, poprawię sobie jeszcze troszeczkę makijaż i będę gotowa do wyjścia. I mam na sobie właśnie ten kombinezon z SHEIN, który Wam pokazywałam. Dodałam na Instastory dwie opcje i właśnie więcej osób było za tym, abym ubrała ten kombinezon. Także <laughs> dziękuję za pomoc, obserwujcie mnie na Instagramie, tam zawsze jestem troszeczkę bardziej aktywna. Dziękuję Wam za oglądanie tego vloga. Widzimy się w następnym filmie. Pa i buziaki.